Natura i zdrowie. Start przez jonizatory wody przez jonizator wody Nexus N7P. Jonizator wody Nexus N7P. 3690 zł. Napięcie 230 V. Zużycie prądu 0,5. Wymiary 340 na 330 x 140 mm. Dopuszczalny zakres temperatury wody dostarczanej do jonizatora 5,30 ST C. Waga 7,5 kg. Sposób montażu: dwa warianty, kran lub zawór. 7 elektrod jonizujących. Budowa elektrod tytan pokryty platyną. Żywotność filtra aktywny węgiel membranowy około 12 miesięcy przy pracy 10 litrów na dobę. Automatyczne czyszczenie elektrod. Regulacja dopływu wody. Funkcja samej filtracji wody. 8 poziomów pH. Zakres pH 2,5 do maksymalnie 12. Powierzchnia elektrod jonizujących 1213 cm2. Wartości ORP od 720 do 790 mV. Informacja o zużyciu filtra. 16-poziomowa metoda filtracji wody Biostone. Żywotność elektrod około 20 lat. Serwis pogwarancyjny. Instrukcja w języku polskim. Darmowa książka Woda zjonizowana, życie bez chorób. Produkt ten możesz zamówić korzystając z poniższego formularza zamówienia przez internet lub możesz go także zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 502 146 443. Dla tego produktu masz darmową przesyłkę w prezencie. Dodaj do koszyka. Kategoria: jonizatory wody. Opis. Opis produktu. Nexus N7P Water Ionizer. Jonizator Nexus N7P jest profesjonalnym przepływowym jonizatorem wody z wbudowanymi dwoma niezależnymi filtrami węglowym i membranowym. Daje to 16 stopni filtracji Biostone i sprawia, że woda z jonizatora jest krystalicznie czysta. Jonizator ma wbudowanych 7 płyt jonizujących, co daje największe możliwości jonizacyjne. Nexus N7P jest jonizatorem w całości zaprojektowanym przez inżynierów z Korei i Japonii. Wykonany jest z najwyższej jakości podzespołów firm japońskich i koreańskich. Nexus N7P został wyróżniony przez wielu lekarzy na świecie i w Europie. Parametry wody z tego jonizatora zostały uznane za bardzo dobre dla ludzkiego organizmu. Wykorzystuje go wiele klinik, które podają tę wodę swoim pacjentom, między innymi IN Klinika Marbella w Hiszpanii. Większe, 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 czytaj więcej.
Zalety zdrowotne picia alkalicznej wody zjonizowanej. Ma ona ujemny potencjał redoks 100 mV do minus 600 mV. Wykazuje przez to właściwości silnego przeciwutleniacza, bowiem zawiera dużo wolnych elektronów. Elektrony te w ciele człowieka służą do zobojętniania wolnych rodników. Duża ilość wolnych elektronów to zasługa aktywnego wodoru. Wytworzona w jonizatorze woda ze względu na ten wodór ma cechy wody z takich miejsc jak Lourdes w Francji, Nadana Village w Indiach, Tlacote w Meksyku, Nordenau w Niemczech. Wiele osób pijących wodę z tych źródeł uzyskało powrót do zdrowia, który z punktu współczesnej medycyny nie ma swojego uzasadnienia. Takie zdarzenia zwykliśmy nazywać cudami. Przez ostatnie lata fenomenem tych niewyjaśnionych z punktu medycznego zdarzeń zajmowali się japońscy naukowcy. Ich badania udowodniły, że regularność w piciu takiej wody pomaga cukrzykom, chorym na raka, AIDS, nadciśnienie tętnicze, dnę moczanową, alergie skórne, otyłość, a także wiele innych. Chorzy, którzy powrócili do zdrowia, pili wodę z tych źródeł przez okres od 3 do 5 miesięcy. Badania wykazały, że nasycenie wodorem jest głównym powodem tych niewyjaśnionych zjawisk. Udowodniono, że wody te działają tak jak witaminy C i E, beta-karoten oraz inne antyoksydanty, neutralizując wolne rodniki. Wodę o tych niezwykłych właściwościach wytwarza właśnie jonizator w procesie elektrolizy. Dostarcza organizmowi dużą ilość jonów O, lekko alkalizując organizm, a także dużą zawartość jonów metali zasadowych C, Mg, K, P. Pomaga w tworzeniu naturalnego buforu krwi, który służy do utrzymania prawidłowego pH krwi w granicach 7,35-7,45. Nawadnia komórki i detoksykuje organizm za sprawą mniejszych formacji cząsteczek wody. Przez to przechodzi łatwiej przez błonę komórkową. Organizm zużywa znacznie mniej energii na zmianę struktury wody bezpośrednio wypitej oraz jej przyswojenie. Dostarcza znacznie więcej tlenu. W wodzie zjonizowanej zdominowanej przez jony O z pojedynczym atomem tlenu znajduje się więcej atomów tlenu. Gdzie tlen, tam energia i życie. Z tlenem do tkanek i komórek dostarczane są substancje odżywcze i energia, a cząsteczki tlenu aktywnego zabijają bakterie i wirusy. Mniejsze napięcie powierzchniowe idealnie pasujące do napięcia powierzchniowego krwi powoduje, że woda po dostaniu się do krwi staje szybko integralną jej częścią, przejmując toksyny i nieczystości, a następnie usuwa je z organizmu wraz z moczem. Alkaliczna woda zjonizowana jest zalecana w następujących przypadkach chorobowych: dna moczanowa, cukrzyca, wysoki poziom cholesterolu i trójglicerydów, nadciśnienie tętnicze, nowotwory, osteoporoza, kamica nerkowa, miażdżyca, nadwaga, choroby oczu i skóry, wrzody żołądka, zgaga i wzdęcia. Pokrewne produkty.
Domowy jonizator wody PTVKL. 999 zł dodaj do koszyka. Membrana do jonizatorów Aquator. 59 zł dodaj do koszyka. Jonizator wody Nexus X Blue. 3190 zł dodaj do koszyka. Domowy jonizator wody Aquator Silver. 1499 zł dodaj do koszyka.